Eluwina świry, klip dzisiaj robimy. Elo J-Ho Production.
Wow! Wow!
Słyszałem, że klipa dzisiaj robimy.
Wow! Dzień dobry, dzisiaj robimy klip do piosenki Among Us. Dzisiaj Szymon będzie go kręcił, a to jest nasza stabilizacja kamery, którą wykorzystamy w jednym z ujęciu, a to jest na benzynę bak. To co, zaczynamy?
Spalimy tę budę.
Trzeba zacząć, co?
Dobra.
Mieliśmy zacząć o 13, jest już 15.
Ups. <laughs> Pierwsza sceneria.
Dobra, lecimy z tym.
Pierwszy outfit. Się szykuje model, kurczę, patrzcie, możemy go popodglądać trochę.
Wiem, że tego tak się nie robi, ale nie potrafię.
Jakiej marki podkładów używasz?
Co to jest? To jest Match Perfection Rimmel London, nie zapłacili mi, ale mogliby. Tutaj mamy jeszcze... Nie wiem, co to jest.
To jest eyeliner.
Nie! To nie jest do tego, to się daje, żeby nie było widać tej doskonałości. Tylko że się opaliłem i teraz mam inny kolor, ale nie będzie tego widać, mi się wydaje.
A gdzie masz niedoskonałości?
No nie mam, bo już nie widać teraz.
A, cyk, cyk, a kurde.
Aaaa! Dobra.
Jak zwykle jest z nami Arek. Pod opatrznością Arka jest nagrywany ten teledysk.
Arek będzie jeszcze dzisiaj.
Będzie Arek. Trzeba Arka jeszcze zaangażować w klip. Was oprowadzę po studio, pokażę wam, jak to wygląda. No to tak, mamy jedną lampkę. Świeci nam na fioletowo, druga na niebiesko. Dwa moje ulubione kolory, a dokładnie to tu jest aqua, a tu jest magenta. Trzy lampy od góry, które nam doświetlają od sufitu. Tutaj piękną buźkę Dawida, która będzie tutaj.
Teraz będzie motyw, że gada do mikrofonu do nich.
Tak, więc teraz jesteś normalnie tu.
A potem do kamery. Drugi raz będzie. Jest niczym. Wygrywa, kto najgłośniej krzyczy! Mam zioma, co kłamie, lecz spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć.
Przearanżowaliśmy trochę z Dawidem tutaj przestrzeń. I mamy takie bajery, patrzcie. Lampka nam się miga.
Siema, witam.
Siema.
Jak się bawisz, Szymon, dzisiaj?
No super się bawię.
Co ciekawe, robimy to na totalnym spontanie. Piosenka została nagrana w jeden dzień. Klip zostaje robiony tak, że w sumie siadamy z Szymonem i mówimy: o, tu światło dajemy, tutaj dajemy coś.
Jeden dzień to i tak chyba mówisz za dużo, jak na nagranie, bo jeden dzień to 24 godziny, a zajęło ci to pewnie jakieś 6.
No tak, dokładnie.
<laughs>
O, pa! Dymy będą.
Będą dymy?
No, zoba.
Siu, siu, zadymka.
Ale sztos! Mam zioma, co kłamie, mam zioma, co kłamie, mam zioma, co kłamie. Kłamie spośród 10 nie jestem go w stanie odnaleźć.
Okej.
Pokaż. A nie możesz pokazać.
Nie mogę pokazać.
A mam wyłączyć te?
Stań tak, żebyś tutaj był, zakrywał całą ten, głową to. Okej, w mojej głowie to trochę lepiej wyglądało.
Poczekaj.
No, nieważne.
No to nie, ja mam pomysł, jak to zrobić, patrz.
No, dawaj.
A tak mam kadr dotąd?
Nie, masz bardzo portretowo. O, teraz masz szerzej, jest git.
Dobra.
Dobra, możesz lać.
Nie trafiłem! I takie kadry starajmy się robić też takie bliskie. To jest fajne bardzo. Ale zobacz, przynajmniej podłogę umyliśmy, stary.
Ta podłoga nigdy nie była tak czysta.
Nigdy.
Ty, ale patrz, jak teraz się światełka od góry odbijają.
Nie widzę.
Patrz, patrz.
Ale ładnie.
No. Uff, to wcale nie jest takie łatwe nagrywać teledyski. Trzeba wstać w niedzielę z samego rana o 13.
Git ta korona.
Git. Korona Królów. Albo Korona Kielce. Chłop, co ma tubę.
Wielce. YouTube to jest, wiesz?
Aha, aha, aha. Tutaj, moi kochani, możecie zauważyć osobnika, który zawsze chodzi z lustrem.
Fajnie to. Tak, tak. Wszyscy po mapie się pięknie kręcą, możesz zapytać ziomala z kamerką.
Yo.
Yo. Postawić czerwone lampy, ale chyba mrugały.
Ty, chłop coś kombinuje, nie?
To było zajebiste, jakby mrugały te czerwone
Kombinuję, no.
Co ty kombinujesz, chłopie?
lampy. Jesteśmy w stanie zrobić tak, żeby mrugały te lampy, myślisz?
Tak. A o co chodzi?
Dobra. Ej, nie wiem, jak to zrobiłeś, ale zajebiste. Nie wiem, jak to zrobiłeś, ale zajebiste.
Ja też nie.
Fajnie byłoby, jakbyś to tak z góry nagrał, jak na Łukiego było.
Dobra.
Wiesz, o co chodzi? Kozak.
No i co? Porobione.
Wow, ale ja się zmęczyłem, bo jednak te trapy są takie trudne i męczące. Arek
Ale dobrze, że Arek był z nami.
Tak, puszczałem
nam pomagał.
Weź to, weź to, weź to.
piosenki.
Nie rób tak.
Puszczałem piosenki, żeby chłopaki się nie męczyli, bo
Byłeś DJ-em.
Byłem DJ-em.
to jest ciężka robota. Trzymanie światła.
Kiedy chciałeś być DJ-em, a zostałeś zestawem nagłaśniającym Dawida.
O, cześć, nie zauważyłem was, co wy tu robicie?
Pierwsze, co chłop montażowo tutaj robi, jak już zauważyłem i zresztą jest to dla mnie oczywiste, to jest synchronizacja. Musi synchronizować sobie dużo, dużo ścieżek, które dzisiaj nagraliśmy. Nagraliśmy tych ścieżek prawdopodobnie z 15, czyli 15 różnych warstw. Widzicie, jak synchronizuje chłop, to możecie zauważyć, że leci muzyczka i jak wyłączamy sobie poszczególne traczki, to będziemy widzieli to, co jest pod nimi.
Tak, i trzeba potem pociąć to fajnie i fajne momenty powybierać.
I na tym polega synchronizacja.
No i niestety normalnie można to robić programami, ale w przypadku klipów jest tak słabe audio, że trzeba to robić ręcznie. Zobacz, możesz sobie wziąć Lumetri Color, pobrać wszystkie barwy w zakładce Curves i wywalić wszystkie oprócz niebieskiego. Do tego nakładasz HLS Color Balance i wtedy wszystkie te barwy niebieskie, znaczy teraz akurat niebieski, mam tylko niebieski, zmieniają kolor i wygląda to tak.
Wszyscy na mapie tu pięknie się kręcą. Możesz zapytać ziomala z
I tak, no.
A, i oksy tylko się świecą. Zajebiście.
No, a potem coś takie coś, ale nie wiem jeszcze, jak to zrobić, by to weszło, bo muszę wymyślić.
Dobra. Jak tam montowanko klipu?
Siema, teraz będziemy dogrywać fragmenty z gierki, więc czekam na moich ziomeczków na Discordzie i potrzebujemy 10 osób, żeby wstawić tam te wszystkie osoby i żeby to poszło, i żeby mieć fragmenty gier.
Git.
Więc zapraszam.
A jak oceniasz póki co montaż?
O Jezu, podkładka jest łatwa do zrobienia, najgorsze będą efekty, ale to efekty dopiero później zrobimy, dopiero jak już nakładkę zrobimy, potem jeszcze będą kolory, jakieś flary bym się chciał pobawić, więc tu będzie jeszcze dużo nakładka, no że biorę sobie poszczególne klipy, nakładam je tam i normalnie sobie lecą, w sensie masz wszystkie nagrania, musisz je pociąć dokładnie te kadry, które chcesz i te kadry, które chcesz, wstawiasz do tego klipu i te wybrane fragmenty właśnie, które są najlepsze.
A co to jest nakładka? Powiedz.
To jest mozolna robota, ale najłatwiejsza w sumie, bo wymaga najmniejszej kreatywności, bo wystarczy po prostu patrzeć, a jeżeli chodzi o dalszą część klipów, to już jest bardziej rozwinięte, bo trzeba szukać po necie, trzeba wymyślić jakieś efekty, jakieś przejścia fajne, trzeba się bawić fajnym kolorkiem, żeby to wszystko grało, tu są bardzo ciemne ujęcia, więc to nie może szumić. To jest największy problem, to jest największe wyzwanie, więc najgorsze przed nami.
A teraz Among Us. No i kochani, to tyle od nas na dzisiaj. Mamy nadzieję, że wam się backstage podobał, klip wam się podobał. Bo jak tu jesteście, to klip już widzieliście, więc chyba im się podobał, skoro tu weszli, nie?
Myślę, że tak, a jeżeli jeszcze nie widzieliście, bo jesteście widzami Szymona, to zobaczcie.
No, koniecznie.
No.
Link w opisie.
Ta.
Na razie, cześć pompa.
Elo.